Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w ten piątkowy poranek. Dzisiaj siedemnastego maja. Niedługo początek weekendu, dlatego życzę Wam, aby ten dzień Wam szybko upłynął, upłynął radośnie, szczęśliwie. Wzlatujcie kochani, czerpcie jak najlepsze energie ze wszechświata. Niech wszystko Wam dzisiaj sprzyja. Zobaczmy kochani, co na dzisiejszy dzień chce nam przekazać nasza talia Tarota. Jaki będzie ten dzień? Czego możemy się spodziewać? Piękna karta. Czwórka buław. Kochani, ta karta przekazuje nam, że będzie to dzień pełen radości, szczęścia, wszelakiego optymizmu. Dzisiaj będziemy się świetnie bawić. Możemy wyjść na jakieś spotkanie, możemy wyjść do teatru, możemy wyjść na jakiś spektakl czy film, możemy także wyjść na urodziny czy jakieś inne fajne, wesołe spotkania. Kochani, dzisiaj także karta zapowiada, że na naszej drodze mogą pojawić się jacyś życzliwi nowi ludzie. Te znajomości okażą się w dłuższej perspektywie bardzo dla nas korzystne i użyteczne. Dzisiaj radujemy się, świętujemy, jesteśmy radośni, nic złego nam nie zagraża. Co jeszcze mówi e, karta? Mówi o tym, że możemy wyjechać na przykład gdzieś za miasto, na tak zwaną majówkę. Możemy także e, świętować ukończenie jakichś swoich planów. Także same pozytywne rzeczy. Wzmocni nam się, kochani, tolerancja do osób i do różnego rodzaju rzeczy. Będziemy spokojniejsi i wyciszeni. Także piękna karta na ten piątkowy dzień. Mam nadzieję, że dla wszystkich ta karta przyniesie właśnie taką aurę. Tyle jeżeli chodzi o nasze karty Tarota. Spójrzmy teraz, co będzie chciała przekazać nam talia kamieni szlachetnych. Jaki kamień dzisiaj nas wspomoże? Jaki kamień doda nam otuchy i nas wzmocni? Czego dzisiaj według talii będziemy najbardziej potrzebować? O proszę. I też genialny kamień. Jeszcze e, tego kamienia nie omawiałam. Jest to celestyt. Kamień z rodziny siarczanów. Piękny niebieski kolor. Łacińska nazwa ym, Tego kamienia tłumaczy się jako niebo. I teraz, skoro tłumaczy się jako niebo, łatwo się domyślić, że kamień ten przybliża nas do nieba, przybliża nas do wszechświata. Kochani, kamień idealny na wyciszenie, medytację i do różnego rodzaju modlitw. Kiedy go stosować? Wtedy, kiedy chcemy wydobyć z siebie ten wewnętrzny sposób i wzmocnić swoją intuicję. Wtedy, kiedy chcemy mieć kontakt ze wszechświatem, z niebem, a nawet z aniołami. Co ten kamień tak jeszcze, oprócz tego, co wspomniałam, robi? W czym może nam się przysłużyć? Kochani, bardzo mocno wzmacnia jasnowidzenie. Także jeżeli pracujemy, medytujemy właśnie z duchowością, z jasnowidzeniem, warto właśnie mieć ten kamień przy sobie. On rozjaśnia nam postrzeganie pewnych rzeczy. Co takiego chce nam, jakie przesłanie nam niesie, co nam chce powiedzieć? Dostrój się do swojego spokoju. Bądź spokojny, szczęśliwy, zaufaj intuicji i siłom wyższym. One poprowadzą cię idealnie przez twoją ścieżkę. Gdzie stosować ten kamień? Wszędzie tam, gdzie chcemy poczuć ten spokój i e, ciszę. Wszędzie tam, gdzie chcemy dostroić się do swojej intuicji. Piękny kamień, e, idealnie powiązany z dzisiejszą kartą. Jesteśmy szczęśliwi i radośni na zewnątrz, bawimy się, ale także osiągamy wewnętrzny spokój. Mamy kontakt ze wszechświatem. Nasze wibracje rosną. Nic tylko, kochani, korzystać. Ja Wam dziękuję za dzisiaj. Życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia jutro.